Menedżera by się poszło i by się zapytało, co można z tego wtedy wdrożyć. Ale też nagranie takie, nie, że, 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 tak, że to ważne, opowieść, że to i wtedy, że dla eksperymentu. Nawet jak problem był na przykład kogoś wynajmując, że po godzinie wieczornej gdzieś tam mógł to zrealizować, bo tam kucharze co prawda to bardzo późno pracowali, bo jeszcze było sprzątanie, później jeszcze były porządki, bo to hotel. To w jakichś godzinach, najlepiej bardzo wcześnie porannych, dobrze opłaceni, bo to tam się ceni, ludzie się cenią i to bardzo fajne, że się cenią za godzinę swój czas, bo lepiej z rodziną siedzieć, wiadomo, gody baranka Bożego. I wtedy opłacić, ale chrześcijan, którzy dobrą modlitwę zostawią, żeby właśnie ten był ten zaczyn, właśnie ten godu baranka, ta miłość, żeby się nie raszingować, tak kiedyś nie było. Co mi tu znowu szurburuje moje serce? Ach. Chłodzenie, ukojenie, lepiej, spokój. Fajny był klient. Błogosławienie, którzy tu byli, bardzo dziękujemy. Byli co byli, to są i oby byli tam pełną swoją życzę. I miłego, smacznego wieczoru, miłego, spokojnej nocy, by był przyjemniejszy jeszcze dzień kolejny następny, to ciesząc się chwilą, bo będzie i dużo ciekawości życzę bezpieczeństwa, to i dzisiaj, tej nocy i wieczora już cieszyć się, delektować smakiem i przyjemnością życia zgodnie z chrześcijaństwem, gody baranka, miłości, miłości, dużo miłości. A tam jest kościół. Pani. Alright, teraz wezmę siatunię. Jedną z tych, jedną z zielonych. Kupię jabłka dla księdzów i pójdę na msza i zostawię jabłuszka. A tę resztę coś z rybki, czy coś zostawię tutaj. Tu, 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 tu. Że udzieli się to, mam nadzieję właśnie jakoś tam nieraz babcie czy coś próbują, czy my też sobie na drodze, modlitwa softowo, że ktoś gdzieś coś pomoże, tylko ja próbuję nieraz tak, to ciężko, nie? To jest ciężko. W Finlandii się nauczyłem śmiało, że można mówić. Śmiało informować, śmiało mówić. I wtedy w Kreito Hotel mi się to podoba właśnie, że ruszyłem. Wziąłem telefon, pik, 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 łubu dubu, bubu dubu, niech żyje prezes naszego klubu, czyli tam akurat mister Connor. Z myślą właśnie o tym, że inspiracja akurat po polsku chyba nagrywałem, czy po angielsku, to już nie pamiętam. No nie pamiętam, chyba po angielsku, raczej po angielsku. A może po polsku, a może tak i tak. No ale chciałem spotkanie, tam co tydzień, co tydzień się nie udawało, bo tam było coś zajęcia, tam mieli dużo spotkań też, no byli zajęci, ktoś tam yy, przedłużał to, przekładał. No nic, a w zeszłej jesieni też byłem, nawet zostawiłem ten, mimo że mały ruch był to, bo jeszcze robili te lockdowny i w grudniu dopiero ruszyło, w zeszłym roku w grudniu ruszyło właśnie interesy, ruszyły bardziej w Finlandii, to w Dublinie to zostawiłem też listek z, z, z drzewka Balimon, gdzie dostałem dużo objawień. W kilku miejscach zostawiłem listek.
Nie, nie ten, nie brzydko zerwany czy coś, to elegancko, jest modlitwa i że tamci tam okoliczni, których miałem, że mogę to wziąć, że zasłużyłem, Duch Boży tak stwierdził, że i namnożyłem też, posiałem bardzo dużo nasion tam, drzewek różnych owoców, owoców, zieleniny dobrej, zdrowej strawy. <laughs> Tam ci okoliczni pokazywali też, zwierzątko też pokazywało, pokazywało gdzie. Nie rozkazywało, tylko że, że zachęcająco, że śmiało, że odważ się, że możesz, że my chcemy, że fajne, że ty dobra modlitwa, dobry człowiek, w ten sposób, nie? Bo tak człowiek tak tu, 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 tak człowiek siebie, tak jak u siebie, że jedna rodzina, że fajnie, dzięki, to miłe. Mhm, mhm, mhm. To miłe. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Biorę światło, oślepienie. To akurat nie widzę aż tam. Rynna ładnie umieściłem też, równo, krzywiutko. Że jest spadek rynna, jest dobra modlitwa. Wymyty namiot też wymyty ładnie. Nagrywki komedyjne były. Dużo się fajnie doświadcza. Najlepiej to wiadomo w parę pracować, w pracach. Najlepiej z ukochaną osobą, też niekoniecznie. Najlepiej z kimś, no mężczyzna, dziewczyna, jak policjanci nie rozjadą. Wiadomo. Najlepiej to po prostu zdać się na, na Kościół rzymskokatolicki, to określić wtedy. Ale tak to lepiej. Myślę. Albo mężczyzna, mężczyzna, albo kobieta, mężczyzna, że feromony, testosteron i albo właśnie, że lepiej, że mężczyzna, mężczyzna, albo mężczyzna po prostu i ludzie, a gdzieś, żeby nie byli zostawieni ludzie gdzieś sam, bez kontaktu z ludźmi zbyt długo, bez feromonów i bez kontaktu, bo to wtedy też nie jest dobrze. Życzę Wam wszystkiego najlepszego.